Teraz wykonamy ćwiczenie, które pomoże Ci zrozumieć, jak odczuwać energię, a zwłaszcza energię reiki. To ćwiczenie przyda Ci się, jeśli jesteś po pierwszym stopniu reiki. A więc zaczynamy. Możesz usiąść sobie wygodnie albo się położyć. Warto przyciemnić światło, na przykład zasłonić zasłony czy opuścić żaluzję. Jeśli chcesz, możesz włączyć delikatną muzykę relaksacyjną, którą lubisz, lub kadzidełka. To zależy od Ciebie. Możesz się też okryć ciepłym kocem, a więc usiądź sobie wygodnie albo połóż się. Najlepiej, jeśli się położysz, wtedy relaks jest głębszy, a więc i Twoje odczucia energetyczne mogą być silniejsze. Tak więc połóż się wygodnie, zamknij oczy. Zamknięcie oczu pomaga w relaksie. Skup się na swoim oddechu. Teraz istnieje tylko Twój oddech, Twój relaks i Ty. To jest jedyne, co Cię interesuje w tym momencie. Obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi przez nos i czuj, jak klatka piersiowa i brzuch unoszą się i opadają. Wykonuj to ćwiczenie przez jakiś czas. Ono pomoże Ci się zrelaksować. Teraz, aby jeszcze bardziej pogłębić relaks, wyobraź sobie, że kiedy robisz wdech, wdychasz relaks i odprężenie, które przyjemnie rozpływa się po Twoim ciele i wypełnia je aż do końca. Wypełnia także Twój umysł, ciało, duszę i aurę, aż staniesz się kulą przyjemnego rozluźnienia i odprężenia. A więc wdech, wdychasz relaks i odprężenie, które przyjemnie wypełniają Cię i przestrzeń wokół Ciebie.
Wydech. Wydychasz wszelkie zbędne napięcia. Oddychaj tak przez jakiś czas, świadomie pogłębiając swoje odprężenie. Pamiętaj, im bardziej zaangażujesz się w to ćwiczenie, tym lepsze i szybsze uzyskasz efekty. A więc zaangażuj się. Masz na to jakiś czas, skup się na tym teraz. Uświadom sobie, że jesteś coraz bardziej i bardziej odprężony, rozluźniony. Jest to przyjemne odczucie. Poczuj je. Pamiętaj, że w relaksie wszelkie ćwiczenia są dużo bardziej skuteczne. Więc świadomie, delikatnie, z przyjemnością pogłębiaj swój relaks, wdychając go dosłownie. Poczuj, że odprężasz się jeszcze bardziej. Powoli jesteś coraz bardziej gotowy, gotowa na ćwiczenie. Zaczynamy. Skup się na czakrze korony, która jest mniej więcej na czubku twojej głowy. Poczuj ją, uświadom sobie jej istnienie. Tą czakrą zazwyczaj pobieramy energię. Sprawdź, jakie wrażenia z niej się wydobywają, jak ją odczuwasz.
A teraz skup się na czakrach dłoniowych. Są one mniej więcej na środku we wnętrzu Twoich dłoni. Nimi zazwyczaj wysyłamy energię. Skoncentruj się na nich, poczuj je, uświadom sobie ich istnienie. Sprawdź, jak je odczuwasz. A teraz znowu skup się na czubku głowy. Tym razem wyobraź sobie, że kiedy robisz wdech, wdychasz powietrze czakrą korony, dalej płynie ono przez kanał, przez czakrę trzeciego oka, gardło, serce, ręce i z wydechem wypływa czakrami dłoni. Wdech. Powietrze wpływa przez czakrę korony, płynie kanałem przez trzecie oko, gardło, serce, ręce i z wydechem wypływa dłońmi. Wdech czakra korony, wydech dłonie. Oddychaj tak przez jakiś czas, sprawdzając swoje odczucia. Tą drogą zazwyczaj pobieramy i wysyłamy energię. I to ćwiczenie pomaga ją sobie uświadomić oraz dodatkowo odblokować, przeczyścić. Wykonuj je jakiś czas. Skoncentruj się na nim. Sprawdzaj swoje odczucia.
Teraz skoncentruj się na miejscu nad czakrą korony. Tym razem wyobraź sobie, zobacz w myślach i poczuj spływający gdzieś z wysoka słup czystego białego światła. To jedna z pran i na razie nią się zajmiemy. Zobacz to światło, poczuj je, sprawdź, jak je odczuwasz. A następnie pozwól, by popłynęło tym kanałem, którym prowadziłaś, prowadziłeś oddech. A więc pozwól, aby czyste białe światło wpłynęło do czakry korony, płynęło kanałem przez trzecie oko, gardło, serce, ręce i wypływało czakrami dłoni. Może to być zgodne z oddechem, ale nie musi, to zależy od ciebie. Pozwól temu światłu tak spływać przez jakiś czas i sprawdzaj swoje odczucia, jak to czujesz, jak czuje się to miejsce, przez które przepływa ta energia, jak ją sam, sama odczuwasz. Masz na to chwilę. A teraz znowu skup się na miejscu nad czakrą korony. Tym razem zobacz i poczuj, masz do wyboru czyste złote światło lub czyste fioletowe światło. Dokonaj wyboru, a następnie wykonaj podobne ćwiczenie z tym światłem jak z światłem białym. Tak więc pozwól mu przepłynąć kanałem przez czakrę korony i potem dalej aż przez czakry dłoni. Koncentruj się na tym ćwiczeniu przez jakiś czas, sprawdź, jak je odczuwasz i jak odczuwasz tę inną już energię. To ćwiczenie pomaga uczyć się rozróżniać właśnie różne rodzaje energii. Tak więc skup się na nim, masz na nie jakiś czas. Skoncentruj się na nim.
Teraz znowu skoncentruj się na miejscu nad czakrą korony. Tym razem pozwolisz, aby wpłynęła przez Ciebie energia reiki. W przypadku pran, z którymi mieliśmy do czynienia przed chwilą, ściągamy je po prostu siłą woli, możemy je sobie wyobrażać. Natomiast w przypadku reiki po prostu otwieramy się na tą energię. Tak więc otwórz się wewnętrznie na energię reiki. Aby sobie w tym pomóc, możesz powiedzieć sobie w myślach coś w rodzaju: otwieram się na energię reiki, czy też pozwalam, aby reiki płynęła przeze mnie. Powiedz po prostu to, co do ciebie najbardziej przemawia i po prostu pozwól tej energii popłynąć tym kanałem, który już znasz. Pozwól, aby energia reiki wpłynęła przez czakrę korony, płynęła dalej kanałem przez trzecie oko, gardło, serce, ręce i wypływała dłońmi. Sprawdź, jak to odczuwasz, jakie są różnice pomiędzy nią a innymi energiami, jak odczuwa to twoje ciało, twój umysł, twoje czakry. A możesz odczuwać różne wrażenia. Każdy czuje inaczej, bo każdy jest inny i jest to w porządku. Nie ma lepszych ani gorszych uczuć czy odczuć. Niektórzy czują na przykład pobudzenie w czakrze korony, nawet jakby mieli takie łaskotanie czy wręcz czapkę na głowie. Inni w czakrach dłoniowych mogą czuć takie ciągnięcie, wiaterek, czy też nawet jakby puchnięcie. Mogą też czuć chłodek, ciepełko, mrowienie, relaks. Każdy czuje inaczej. Sprawdź, jak ty to odczuwasz. Wykonuj to ćwiczenie przez jakiś czas i pozwól sobie sprawdzić, jak odczuwasz energię reiki. To ćwiczenie pomoże ci budować wrażliwość energetyczną i uświadamiać sobie, jak się odczuwa różne energie. Tak więc teraz jesteś tylko ty i energia reiki. Pozwól jej przepływać przez siebie i badaj, jak ją odczuwasz. Masz na to jakiś czas.
Powoli wracasz tu i teraz i zapamiętasz wszystkie swoje odczucia. Z każdym ćwiczeniem będą się pogłębiały, bo Twoja wrażliwość energetyczna będzie się zwiększać i nauczysz się odczuwać i rozróżniać różne energie. Tymczasem skoncentruj się z powrotem na swoim oddechu.
Weź głęboki wdech i wydech. I znowu wdech i wydech. Poczuj coraz większą płynącą energię z oddechu. Jak z każdym oddechem wypełniasz się energią, siłą, mocą, zdrowiem i radością. Poczuj to. Wdech, wypełniasz ciało, umysł i duszę zdrowiem, siłem, siłą, energią i radością. Wydech. Wdech, czujesz tą siłę, energię, radość coraz bardziej, pozwalasz sobie na nią, zasługujesz na nią. I wydech. Możesz powoli otworzyć oczy i wrócić do zwykłego stanu umysłu, pamiętając wszystko, co ci się pozytywnego przydarzyło w tym ćwiczeniu. A to ćwiczenie zostało opracowane przez Martę Pyrchałą-Zarzycką, nauczycielkę reiki, autorkę książek, w tym Reiki Odkryj Moc Zdrowia, która Cię zaprasza na swoje szkolenia płatne i darmowe na astrosalus kropka pl ukośnik kursy myślnik online. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę wszystkiego najlepszego. Żyj mądrze i zdrowo.